Witamy Państwa na konferencji prasowej przed meczem S T S Pucharu Polski pomiędzy Hutnikiem Kraków a Wisłą Kraków. Jest ze mną trener Mariusz Jop, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeśli chodzi o raport piłkarzy nieobecnych, Angel Rodado nie będzie brany pod uwagę przy ustalaniu jutrzejszego składu. Zapraszam do zadawania pytań. Bartosz Karcz, dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze. No to zacznę od tej najbardziej palącej yy, chyba dla całej Wisły i jej otoczenia pytania i kwestii i pytania o nią. Yy, Angel Rodado, już wiemy, że nie zagra jutro. Czy to jest tak, że dmuchacie na zimne i on na niedzielę w Głogowie będzie do pana dyspozycji, czy sprawa jest poważniejsza?
No, sprawa nie jest taka y, prosta, natomiast y, ja myślę, że tutaj wszystko zrobimy. Sztab medyczny zrobi wszystko, żeby na niedzielę Angel był gotowy do gry.
Czy to nie jest jakiś poważniejszy uraz? Tak do, będę trochę drążył. No, nawet jeżeli by się nie dało na Chrobrego, to, to, to nie jest kwestia, nie wiem, kilku tygodni przerwy.
No nie, kilku tygodni raczej nie. Jest obrzęknięty ten staw teraz, więc tam się trochę tej krwi wylało. Częściowo od uderzenia w tą nogę. No także tak jak mówiłem, myślę, że myślę, że do niedzieli Angel powinien dojść do siebie, tym bardziej znając jego historię urazów i, i to, jak szybko on potrafi się zebrać po takich sytuacjach, to, to myślę, że tutaj szanse są duże.
No to od ataku w drugą stronę do tej pory, no częstym zjawiskiem było, że zmieniał pan bramce na Puchar Polski. Patryk Letkiewicz ostatnio świetny występ ze Stalą. Zostaje, żeby zatrzymać rytm, czy, czy, czy szansę dostanie Kamil Broda tym razem?
Kamil Broda.
No i o te zmiany też chciałem zapytać, no bo to, że one będą, to już akurat nie będzie łatwo, no ale wiadomo, że, że one będą, bo one muszą być, też y, są piłkarze, którzy czekają na, na swoją szansę, a Puchar Polski jest taką y, no dobrą okazją, żeby, żeby im tą szansę dać.
Już tak nie będzie łatwo.
I o szczegółach pewnie pan nie będzie chciał mówić, ale zapytam się inaczej, jak głębokie one będą? Czy aż tak mocno jak w Bytomiu Odrzańskim? No czy jednak biorąc pod uwagę, że tutaj już jest tylko jedna klasa rozgrywkowa, dochodzi do tego, no, żeby nie mówić prestiż tego spotkania, bo to derby, to czy tym razem jednak troszkę bardziej będzie to pomieszane z tym składem, nazwijmy to wyjściowym, którego, który oglądamy co tydzień?
Nie tak głębokie jak w poprzedniej rundzie.
No to o Hutnika chciałem zapytać jeszcze. Oficjalne ostatnie spotkanie z Hutnikiem, oto lata świetne, dziewięćdziesiąty siódmy rok na tym stadionie, jeszcze w zupełnie innym anturażu, ale graliście nie tak dawno z nimi, bo w lutym mecz sparingowy.
Hmm.
Pan zna tą drużynę, śledzi drugą ligę? Jakie są główne atuty Hutnika?
No, śledziłem o tyle, o ile miałem potrzeby związaną z tym meczem właśnie, czyli jak sobie Hutnik ostatnio radził w lidze, jakie, jakie miał wyniki.
E, oczywiście mamy analizę, którą przedstawiliśmy zespołowi, jak bronią, jak atakują. Też jeszcze dzisiaj zawodnicy otrzymają porcję informacji dotyczącą części stałych fragmentów gry. E, więc przygotowujemy się do tego spotkania tak jak do każdego innego i traktujemy je bardzo poważnie, bo, e, bo wiemy, że Puchar się rządzi swoimi prawami i tutaj nawet sam fakt, że Hutnik przegrał ostatnio kilka spotkań, yy, ostatnio zremisował, no też nie świadczy o tym, że to będzie łatwe spotkanie, bo będzie na pewno bardzo trudne. Wiem, że w tych meczach te zespoły, które są niżej notowane, wykazują się ogromną ambicją, zaangażowaniem, determinacją. Plus do tego też wiemy, że, że boisko nie będzie idealne, bo, bo to nawet widać w telewizji, że, że to nie jest to samo, co, co, na, co przy Reymonta. No więc my jesteśmy na to gotowi. Myślę, że jakość jest po naszej stronie, ale tak jak zawsze, tą jakość trzeba zawsze udowodnić na, na murawie, nie ma innej drogi.
To jeszcze zapytam o taką stronę mentalną tego, co się wokół drużyny dzieje, no bo no na ten moment można powiedzieć, że po tych, po, po tych czternastu kolejkach wykręciliście kosmiczny wynik. Biorąc pod uwagę też wczorajszy mecz w Sosnowcu Wieczystej, przewaga bardzo duża. No ale wiadomo, jak to jest. Jak się gra derby i, i, i wynik się nie w takim meczu nie powiedzie, no to zawsze się robi takie trochę złej energii wokół zespołu. Czy na to też będzie pan zwracał uwagę zawodnikom i, i zwracacie na to uwagę? No po to, żeby nie popsuć tego, co, co wokół drużyny jest w tej chwili rzeczywiście dobre, bo kroczycie dużymi krokami w kierunku celu.
No, ja nigdy nie przedstawiam zespołowi takiej wizji, co będzie, jak przegramy. No, raczej mówię o tym, na czym mam się skupić, na jakich zadaniach, na co zwrócić uwagę i po prostu robić swoje. To jest, to jest jakby nasz, nasz cel na każde spotkanie. Oczywiście to też nie jest takie łatwe dla zawodników, wiedząc, że jest przewaga duża w tabeli, tak generalnie, zachować tą koncentrację, bo, bo, to, bo to poza tym zmęczeniem fizycznym też jest zmęczenie właśnie to emocjonalne, które jest na pewno jest bardzo duże, bo, bo wiemy, że do każdego tego meczu, ale nie tylko do meczu, ale też do treningu, my oczekujemy, że zawodnicy będą na full skoncentrowani i to jest, to jest droga do tego, żeby wygrywać i zdobywać punkty. Ale podobnego rodzaju obciążenie będzie też związane z tym jutrzejszym spotkaniem, bo mimo tego, że to jest puchar, to, to gramy o zwycięstwo zawsze. Zawsze tak jest i, i zrobimy wszystko, żeby przejść do następnej rundy.
Mateusz Miga.
Dzień dobry, trenerze. Chciałem zapytać o warianty za Angela Rodado, bo Kawała, pewnie Duarte. Jakie tu jeszcze są? Czy są jeszcze jakieś inne opcje, czy rozważa pan trener? Czy może już jest decyzja <laughs> zawarta?
Są. Są. No może być Duarte, może być Nikaj, może być Kawała. No to są takie y, trzy najbardziej oczywiste wybory.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze o ten stadion Hutnika zapytam, z jakimi mm, odczuciami pan tam wraca, bo wiemy, że pan już tam był w różnych okolicznościach, ale też wiemy, co się w dwa tysiące dziesiątym wydarzyło. Może niekoniecznie chcę bardzo do tego wracać, ale, ale trochę jednak.
No, lubicie, przypom- lubicie przypominać.
Czy <laughs> trochę od tego jesteśmy? Czy gdzieś tam w kącie głowy jednak to wspomnienie tamtego, tamtego dnia pozostanie?
Nie no, teraz już będzie pewnie, ale, ale ostatnie moje wspomnienie to jest tam z meczu Old Boyów chyba, w którym graliśmy z Hutnikiem. Pozytywne, bo dało na to spotkanie nam dało wygranie tego, tego turnieju Old Boyów i strzeliłem wtedy zwycięską bramkę, także można też tam, gdzie trzeba.
Ja dopytam, na głównej płycie graliście, czy?
Na głównej.
Czy czuje pan tak trochę, że nie wiem, wykonuje pan trochę taką misję same, dla samego siebie, żeby kibic Wisły myśląc Mariusz Jop nie myślał o tamtym, tylko myślał o tym, co się dzieje teraz. No i być może ten awans nawet niedługo.
Nie, nie podchodzę do tego w ten sposób. Uważam, że, że kariera zawodnicza to jedno, a kariera trenerska to jest zupełnie co innego i to jest część mojej historii piłkarskiej, natomiast tą historię trenerską tworzę teraz wspólnie z zespołem i, i nie łączę tych dwóch rzeczy.
Grzegorz Wojtowicz.
Ja z kolei chciałem zapytać o jeszcze o Hutnika, o Donalda Guerriera, który no miał tutaj nie, niezły okres, kilka fajnych sezonów, teraz dołączył do Hutnika. W jakiej on się znajduje formie, jak pan robił analizę i czy może być jakimś zagrożeniem? On chyba tam niedawno bramkę strzelił.
Oczywiście, że może być. Jest to zawodnik nieprzewidywalny, na pewno groźny w atakowaniu. Zdarzają mu się też proste błędy w obronie, ale nie tylko on, bo jest chociażby Daniel Hojo-Kowalski, który pamiętam debiutował za czasów trenera Stolarczyka w Ekstraklasie wtedy, więc są tam piłkarze związani z Wisłą Kraków.
Piotr Rzepecki.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem jeszcze nawiązać do tego meczu poprzedniego Pucharu Polski pod koniec września z Odrą Bytom Odrzański. Czy na bazie tego meczu też no, nie dostrzega pan takich pewnych zagrożeń w postaci, że ten zespół niżej notowany może się wam postawić, bo tam jednak o zwycięstwo i awans no, było nieprawdopodobnie trudno, dopiero w końcówce strzeliście bramkę.
No, nie, nie pamiętam tego meczu w ten sposób, że było nieprawdopodobnie trudno, bo dla mnie to była kwestia czasu, kiedy tą bramkę zdobędziemy, rywal nam nie, za, nie zagrażał. Natomiast jutro będzie zupełnie inne spotkanie, na pewno rywal zdecydowanie większe umiejętności i zagrożenie jest zawsze. W każdym spotkaniu jest, jest trudno, bo, bo nikt nam nikt się nie położy przed Wisłą Kraków i nie otworzy drogi do bramki, tylko trzeba to po prostu wywalczyć na boisku i tak samo będzie jutro.
A myśli pan, że od początku rywal się cofnie, zmuszając was do atakowania, czy jednak wizualizując sobie gdzieś to spotkanie, to może być taki mecz, gdzie Hutnik od początku zacznie odważnie?
No, zakładam raczej, że będą stali nisko i czekali na nas i liczyli na stale, na stałe fragmenty gry.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia jutro.